Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, zgodnie z zapowiedzią zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam to, co nagrałam, jak byłam u mojej Anulki w Niemczech. Tak jak wspominałam w poprzednim filmie, będzie to spacer po takim bardzo, bardzo dużym centrum ogrodniczym, które nazywa się Löwe. I tam, kochani, zgodnie z akurat tym, co jest akurat w sezonie, jest całe mnóstwo kwiatów, roślin, ozdób do domu. I powiem Wam, że nie byłabym w stanie nagrać wszystkiego. My żeśmy z Anią tam miały umówione spotkanie później, więc tak dość szybko przeszłyśmy przez ten market, a chciałam Wam pokazać jak najwięcej. Kupiłyśmy tam też wrzosy, które potem posadziłyśmy u Ani na balkonie. Ale mam nadzieję, bo wiem, że lubicie oglądać też takie filmy, gdzie są właśnie takie fajne ozdoby, bo można się czymś zainspirować, coś podpatrzeć, a tam była akurat w tym momencie no już jesień, tak? Były już te ozdoby takie typowo jesienne, właśnie wrzozy, dynie, takie typu dekoracje, więc zapraszam Was, kochani, do oglądania, a kto cierpliwie dotrze do końca, to będzie miał jeszcze bonusik, bo coś się wydarzyło w mojej kwiatowej dżungli. Jedna taka sytuacja, która mnie bardzo ucieszyła, a którą chcę się z Wami podzielić. Zapraszam do oglądania. Hello. Dzień dobry. Jesteśmy z Anią w wielkim sklepie, który się nazywa Löwe.
Löwe.
I tutaj są ogromy kwiatów, więc dzisiaj pokażę Wam naprawdę fajne rzeczy. Zapraszam do oglądania.
Ale piękne instalacje, nie? No zobacz, dynia, trochę tego właśnie i już jest piękne. Tutaj już takie gotowe kompozycje. Śliczne. Takie właśnie o, jesienne, z grzybkami, z dyniami małymi. Ono tu naprawdę nie wiadomo, gdzie najpierw oko oprzeć. O, tutaj jakie słodkie koszyczki z sukulentami. Oj, chyba żeby wszystko wam tutaj nagrać, to bym musiała cały dzień tu spędzić. Słodziasne te kompozycje z tymi sukulentami. A jakie te piękne. O, to takie nawet na grób mogą być. Ale te piękne. Ania, nie wiadomo na co najpierw patrzeć. Boziu, jak pięknie. Zobaczcie to.
A to takie suszki, nie?
Zobaczcie to. One nie są do końca suche, te są żywe. Tutaj z suchych, wiesz co, Ania, są to te. To można ususzyć. To w tej chwili jest żywe, ale to można ususzyć, nie? Myślę, że to też. Ale cudowne. Ania, tu może być świeczuszka nawet, nie? Zobaczcie, to takie grzybki. Można normalnie oszaleć.
O, <laughs> takie puchate. O, dupka puchata.
Dupka puchata.
I tu mamy wrzosiki. Zamierzamy kupić jakieś fajne trzy wrzosiki u Ani na taras. Coś tutaj musimy wybrać.
No. Zobacz, te są fajne, nie?
Mhm.
Takie dorodne, klasyczne.
Bardzo ładne i jest na nie promocja.
No, jest promocja, tak.
Sztuka za 2,49 euro, a 5 sztuk za 10 euro.
No, ale jest tutaj tyle wrzosów różnych gatunków, że sobie najpierw przejdziemy, zobaczymy i coś wybierzemy. O, tu są takie wręcz czerwone. No też fajne, nie? Takie czerwone.
Mhm.
Białe, czerwone, różowe. Zobaczcie. Nawet różowe. A ja mam ostatnią fazę na różowy kolor. I te też są fajne, te Ania, te duże, nie?
Mhm.
Są takie trójkolorowe. To są takie VIP.
Moja łowieczka. A te są jakby pnące takie, zobacz tam za tobą.
O,
No, takie inne.
takie opływające w dół.
Mhm.
Takich nie widziałam u nas.
Też pierwszy raz widzę.
Tutaj te trójkolorowe są od razu jeszcze raz takie grupy, nie?
Mhm. To, co tu się dzieje, to jest prawdziwe szaleństwo. Jest tyle rzeczy, że to jest nie do ogarnięcia. Nie do oglądnięcia.
Sakra. No, o nie. Gdyby człowiek chciał tutaj przejść wszystko, to naprawdę dnia by zabrakło chyba. Ale te trawy, ja naprawdę się w tym roku chyba jeszcze nie, ale w przyszłym roku to ja się chyba skupię na trawach. No. Czas na sadzenie cebul, więc wybór jest taki, że o, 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 o. Nie ogarniesz, nie ogarniesz. Jest tyle, taki wybór jest cebul do sadzenia. Tam. Słuchajcie, to nie wszystko. Tutaj cały rząd. O. <laughs> I tutaj cały rząd. I jeszcze tu. A tutaj są już takie mieszanki kolorystyczne. U nas też już to jest dostępne, bo widziałam różne cebule, ale w takich tonacjach kolorystycznych. Piękne.
Pamiętam ten moment dla mnie. My tam
No właśnie.
Bardzo mi się podobają te. No, piękne. Nie, to taka zwykła trawa przekwitnięta, nie?
Mhm.
A tam dalej są trawy.
Mhm.
Troszeczkę tutaj, na zewnątrz będzie dużo.
A zobacz, jak to fajnie kwitnie.
No.
Takie błyski ma. A te są tutaj po złoty euro 49? One są malutkie, nie? One są malutkie.
9 centymetrów top, no to są te malutkie, no.
No. Mimo że jesień, to tutaj jest całe mnóstwo kwitnących kwiatów. Jeszcze takich do posadzenia. Albo takie trawki puchate, trawki, trawki puchate. Drzewka oliwne. To też jest żywe, ale takie dość sztywne.
Eukaliptus to jest, Ania, wiesz? Widzisz? Eukaliptus. I tutaj takie fajne trawy. Tutaj też takie fajne trawy. Tutaj mogą zaraz coś posadzić, jak się chce, przesadzić. A zobacz to. Ale super to jest. To są takie kuleczki. No. Różowe.
Pokażę, to strefa dla dzieci też. Zjeżdżalnia.
W markecie bawialnia dla dzieci. Mogą sobie tutaj tą wieżą wchodzić i tu zjeżdżać. A tutaj raj dla miłośników kwiatów domowych. Ania, tu są jakieś wazony.
Bo to są te wariegaty. No a tutaj zobacz to. Adansonii. Tu i tu. 1500 euro taka rybka. O, taki by ci się na tarasie przydał, nie? Fotelik.
A tu są pachnące orchidee. Tam tu jest przy tym drugi, gdzie jest napisane, że jest pachnący żur, orchidea.
Te są pachnące? Tak, pachną. <laughs>
No, taką cytrynką jakby, taką trawą cytrynową czy czymś, nie?
Ania, patrz, to są foremki chyba?
Tak. Tam różne zwierzątka.
O, zobacz, to są foremki do ciastek.
Różne jakieś przedmioty.
Pociąg, jakieś samochody, nawet saksofon, wózeczek maleńki. O, nie mogę. Pierwszy raz widzę takie szczegółowe foremki. I tutaj też. O, a tutaj jeszcze nawet literki i cyferki. Aż się kręci w głowie od tych kwiatów. O. Ania, wiesz, że to też jest żywe? I to rośnie. Ale one są żywe? Nie. Te nie są żywe. No, wystarczy mieć tylko kasiurki jak lodu i można sobie stworzyć piękne rzeczy. Piękne, piękne. Zobaczcie tam to wszystko. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Zobaczcie to.
A od razu z zakupów możecie sobie iść kupić chlebek albo wypić kawkę. Spójrzcie, to jest od razu przejście do ciastkarni i piekarni.
O. Tu. Także można miło spędzić dzień i sobie jeszcze kawkę wypić. O, no to wam muszę pokazać te drzewka. Pięknie to wygląda, przepięknie.
Tam wszystko dla zwierzątek. Pamiętacie mojego kaktusa dżunglowego, z którego się tak cieszyłam? Takie ma tutaj już eleganckie, duże odrosty. I tak sobie myślałam, czy on mi kiedyś zakwitnie, bo widziałam te kwiaty tylko w internecie i zobaczcie, co się wydarzyło. Tiriri. Zakwitł, kochani, zakwitł mój kaktus dżunglowy. Kwiatki ma bardzo delikatne. O, takie naprawdę bardzo, bardzo delikatne. I ja podejrzewam, że one długo nie będą żyły. Dlatego nagrywam czym prędzej. Tutaj jest jeszcze jeden pączek, który się rozwinie. O, popatrzcie. Tutaj jeszcze jeden będzie. No, ale te dwa już są. No i są takie bardzo, bardzo delikatne. Takie jak mgiełka. O. Mój kaktus dżunglowy zakwitł. Mam nadzieję, moi drodzy, że odcinek z Lewy podobał się Wam. I <laughs> kto zgadł, co się wydarzyło w mojej domowej dżungli? Mnie to bardzo, ale to bardzo ucieszyło. Zapraszam Was, kochani, na następne odcinki, które będą się ukazywały teraz 2 razy w tygodniu. Mam nadzieję, że to będzie częstotliwość taka, która nie znudzi ani mnie, ani Was, więc zapraszam, kochani, do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!